Dzisiaj będzie o oponach, o których jeszcze u nas na kanale nie mówiliśmy. Tak jak Wam obiecaliśmy, będzie zestawienie opon klasy średniej Ultra High Performance, czyli tych dedykowanych do szybszej jazdy na mocniejszych samochodach. I są to opony dedykowane dla kierowców właśnie lubiących nieco bardziej dynamiczny styl jazdy, nieco bardziej agresywny. I będą to modele takie jak Nexen N'fera Sport, Kumho Ecsta P S siedemdziesiąt jeden oraz dziewięćdziesiąt jeden, Kleber Dynaxer U H P, Firestone Firehawk Sport oraz Dunlop S P Sport Maxx R T dwa. Zapraszam. Powiem to na samym początku, żeby nie powtarzać tego przy każdej z prezentowanych dzisiaj opon. Wszystkie te opony będą miały asymetryczny wzór bieżnika, który najlepiej się sprawdza przy szybszych, mocniejszych samochodach. I ten wzór bieżnika to nic innego jak zewnętrzna część, która jest bardziej mięsista, bardziej szersza, z węższym rowkiem obwodowym oraz część wewnętrzna z większą ilością nacięć, tak by szybciej wyhamować nasz wóz, na przykład podczas ulewnego deszczu. Wszystkie opony będą miały oczywiście cztery rowki obwodowe, tak by zminimalizować zjawisko aquaplaningu. No i ten jeden wspomniany rowek zewnętrzny, który jest zwykle węższy, tak by opona na zakrętach miała jak najlepszą przyczepność. Oczywiście odbicie bieżnika na drodze będzie bardzo równomiernie rozłożone we wszystkich tych oponach, by przyczepność ich była jak najlepsza oraz by było równomierne zużycie tych opon. Na pierwszy ogień wybraliśmy oponę Nexen N'fera Sport, czyli inaczej S U dwa, która produkowana jest w rozmiarach od szesnastu do dwudziestu dwóch cali. Jest to chyba najbardziej sportowa opona Nexena, następca modelu S U jeden, względem której wszystkie parametry, niemal wszystkie parametry zostały poprawione, oprócz komfortu oraz przebiegów, które pozostały na tym samym poziomie. Opona ta jest montowana fabrycznie między innymi do takich samochodów jak Porsche Panamera, Macan czy też Cayenne. Mam tutaj ściankę boczną absorbującą wibracje i różne nierówności na drodze. Do tego dochodzi specjalna mieszanka gumy do sportowych osiągów, która w połączeniu z samoblokującym się wzorem bieżnika, dzięki tutaj tej S C na samym środku, daje nam to najlepszy możliwy balans między przyczepnością a zachowaniem się opony na mokrej nawierzchni. Do tego dochodzi bezspoinowa budowa tej opony, budowa wewnętrzna oraz specjalna taśma stalowa, która znajduje się pod bieżnikiem. Sprawiają one, że opona jeszcze lepiej się prowadzi przy dużych prędkościach, równo się zużywa oraz poprawia hamowanie, które jest bardziej efektywne. Jedną z ostatnich rzeczy, które wyróżniają tą oponę, są odpowiednio dobrane kąty między rowkami a klockami bieżnika, które ułożone pod odpowiednimi kątami sprawiają, że opona jest sztywniejsza, co polepsza jej zachowanie na zakrętach oraz też hamowanie. W ramach ciekawostki opona Nexen N'fera Sport została w całości zaprojektowana i produkowana jest w najnowszej europejskiej fabryce w Czechach i występuje też w wersjach z dopiskiem S U V do większych samochodów, dedykowany jest to rozmiarem, oraz w wersji E V do samochodów elektrycznych. Czas na producenta Kumho, który nie dość, że cechuje się bardzo długimi przebiegami, to jeszcze wspaniale zachowuje się na wodzie. Można powiedzieć, że te opony lubią wodę. Do tego jeszcze dochodzi ich cena, która względem jakości, którą dostajemy, jest niemal nieporównywalna w stosunku do pozostałych marek tego segmentu. Koło mnie są opony Kumho Ecsta P S siedemdziesiąt jeden oraz wersja bardziej sportowa nastawiona na suchą nawierzchnię głównie, czy jakieś tory, czyli P S dziewięćdziesiąt jeden. Cechą bliźniaczą tych opon jest aramidowo-nylonowe opasanie, konstrukcja, która sprawia, że opony są lżejsze, dzięki temu i hamowanie, i samo prowadzenie jest na najwyższym możliwym poziomie. Opona P S dziewięćdziesiąt jeden wielokrotnie nagradzana nagrodami takimi jak I F Design czy Red Dot ma, jak możemy zobaczyć, bloki dużo bardziej mięsiste względem wersji P S siedemdziesiąt jeden, tej bardziej cywilnej, oraz mniej nacięć, dzięki czemu lepiej będzie sprawdzała się na suchych nawierzchniach kosztem zachowania na mokrej, od czego będzie wersja właśnie P S siedemdziesiąt jeden. Obie te opony były testowane na przeróżnych samochodach, między innymi też na torze na Nürburgringu. Link do tych materiałów możecie znaleźć w opisie tego odcinka i sprawdzić, jak opony sobie radziły i jak ludzie oceniali ich jakość. Przechodząc do opony Kumho Ecsta P S siedemdziesiąt jeden, jest to opona, która w ubiegłym roku w teście Autobilda zajęła piąte miejsce za takimi świetnymi oponami jak Premium Contact siedem, Pilot Sport pięć oraz Asymmetric sześć od Goodyeara. Jest to opona, która ma również swoją wersję dedykowaną stricte do samochodów elektrycznych. W niej znajdziecie piankę poliuretanową, która obniża hałas aż o pięć decybeli. Ma ona też wygładzoną ściankę boczną dla większej aerodynamiki. Ta ścianka jest również wzmacniana, tak by przenieść ciężar cięższych elektrycznych samochodów. Ze mną model, który na rynku jest już od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest to opona Kleber Dynaxer U H P dwa, produkowana w rozmiarach od siedemnastu do dwudziestu cali. Sama marka Kleber od czterdziestu lat należy do koncernu Michelin i opony Kleber, podobnie jak Michelin, posiadają w swoim składzie dodatki zapobiegające przedwczesnemu ścieraniu się opony, co będzie generowało dłuższe zasięgi. Do tego dochodzi tutaj samoblokujący się wzór bieżnika, dzięki któremu opory toczenia będą niższe, opona będzie bardziej stabilna, co też zapewni nam więcej pi-, kilometrów przejechanych z przyjemnością. Z przyjemnością też z tego powodu, ponieważ jest to najbardziej komfortowa ze wszystkich opon, które zobaczycie w dzisiejszym zestawieniu, oraz posiada ona klasę A we wszystkich rozmiarach, tak by oprócz tego komfortu gwarantować nam bezpieczeństwo tak na suchych, jak i na mokrych nawierzchniach. Ze mną nowość od Firestone'a, model Firehawk Sport, produkowany w rozmiarach od osiemnastu do dwudziestu cali i stworzony po to, aby zachować konkurencyjność na rynku względem właśnie opon, które były wcześniej prezentowane. Mamy tutaj specjalnie spłaszczony profil z odpowiednią głębokością lameli, które sprawiają, że opona zachowuje swoją przyczepność, bardzo dobre prowadzenie, niezależnie od obciążenia, jakim została przytłoczona. Opona została dodatkowo wzmocniona, nie tylko aby uniknąć ewentualnych uszkodzeń, ale także aby zachować odpowiednią reakcję na szybkie zakręty. Mają w tym też pomóc, podobnie jak w oponie N'fera Sport, odpowiednie kąty, jeżeli chodzi o rowki tej opony, tak by zachować właśnie odpowiednią sztywność przy oczywiście jednoczesnym bardzo dobrym odprowadzaniu wody. Producent chwali się tutaj również zmiennym profilem żeber, który procentuje, jeżeli chodzi o nacisk oraz tarcie na mokrej nawierzchni i dzięki temu opona ta ma aż o dziewięć procent lepsze hamowanie względem poprzedniego modelu. Jeżeli chodzi o mieszankę tej opony, jest ta sama, o której już mogliście słyszeć w odcinkach odnośnie opony Firestone Roadhog dwa oraz Bridgestone Turanza sześć, czyli NanoProtech z większą ilością żywicy w składzie oraz specjalną technologią mieszania, tak aby rozprowadzić idealnie wszystkie składniki równomiernie na całej powierzchni opony. Ostatnią oponą w naszym zestawieniu będzie opona Dunlop Sport Maxx R T dwa, produkowana w rozmiarach od siedemnastu do dwudziestu jeden cali. I większość z Was może się zastanawiać, co opona Dunlop robi w zestawieniu opon klasy średniej.
Marka Dunlop, która od dwutysięcznego roku jest pod skrzydłami Goodyeara, ostatnio migrowała z klasy premium do klasy średniej, natomiast nie ma się co martwić, nie ucierpiała tutaj na jakości. Jest to zabieg stricte marketingowy, więc śmiało można na tych oponach jeździć jak do tej pory. Modele opon Dunlop są projektowane przez setki specjalistów, przez wiele lat badań i testów, tak by stworzyć najlepszą możliwą wersję danej opony. I tak, w tej oponie każde z nacięć zostało odpowiednio przemyślane i zaprojektowane, aby jak najlepiej zbalansować tą oponę pod kątem tak zachowania na nawierzchni suchej podczas jazdy z wysokimi prędkościami, zachowanie bezpieczeństwa podczas jazdy na nawierzchni mokrej. Tutaj nacięcia w klockach zostały odpowiednio pofazowane, tak aby nie tylko część klocka stykała się z nawierzchnią podczas jazdy, ale cały klocek miał z nią styczność dla zachowania najlepszej możliwej trakcji. Opona ta została odpowiednio odelżona oraz został tutaj dodany składnik w postaci żywicy sosnowej, co ma na celu sprawienie, by opona była bardziej responsywna przy jednoczesnym zminimalizowaniu ewentualnych uszkodzeń tej opony. Do tego zestawienia powinniśmy jeszcze dodać oponę Falken Azenis F K pięćset dwadzieścia, która swoim stylem, charakterem idealnie by się dopasowała do tego zestawienia. Natomiast o tej oponie mówił już Dawid we wcześniejszym odcinku, dlatego tutaj też zostawimy Wam do niego odnośnik, i abyście mogli obejrzeć i posłuchać sobie więcej o tamtej świetnej oponie. W tym materiale to już jednak wszystko. Dajcie znać, jakie są Wasze doświadczenia ze wspomnianymi oponami, ewentualnie co byście chcieli zobaczyć. Natomiast ja się z Wami już żegnam. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia. Pozdrawiam. Na pewno czeka nas jeszcze zestawienie opon klasy premium, również ze sportowym nacięciem. Nacięciem, zacięciem. Chyba muszę jeszcze raz to powiedzieć, nie?